Już nie żył, nie mógł się bronić. Natomiast należy wątpić, czy polski król przyznałby się do tego, że rozciął najbardziej nabrzmiały problem polityczny za pomocą prowokacji. Ale skąd to zuchwalstwo arcybiskupa, skoro wojna z zakonem groziła konfliktem z potężnym cesarstwem? Jagiełło wykorzystał czas, w którym wybuchły walki o tron cesarski w Niemczech. Tron, który usiłował zdobyć Ruprecht Wittelsbach, a czemu sprzeciwiali się Wacław IV i Zygmunt Luksemburgowie, a także Habsburgowie. W chaosie wojny domowej Rzesza utraciła możliwość ingerowania w polskie sprawy. Jagiełło mógł poprowadzić swoje wojska przeciwko zakonowi. Plan Jagiełły był bardzo prosty. Uderzyć na Malbork, zdobyć stolicę państwa krzyżackiego, a wówczas to państwo rozpadłoby się samo. Ale przy ówczesnym stanie techniki oblężniczej zdobycie tak potężnej twierdzy, przygotowanej do obrony jak Malbork, było absolutnie niemożliwe. Przygotowanej do obrony. Ale te przygotowania musiały trwać przez wiele tygodni. Do twierdzy trzeba było ściągnąć oddziały, które by jej broniły, żywność, przygotować broń. Jedyna więc szansa dla wojsk polskich i litewskich to uderzyć na Malbork niespodziewanie i wziąć miasto, wykorzystując ten ogromny atut, jaki dawałoby wojskom polsko-litewskim zaskoczenie. 24 czerwca 1410 roku wojska polskie skoncentrowane w rejonie Wolborza rozpoczęły bardzo intensywny marsz na północ w stronę Malborka. Przebywały dziennie 25-30 km, a zdarzało się nawet 40 km w ciągu doby, co na owe czasy było to bardzo duże tempo. Ze wschodu nadciągały wojska litewskie. Oczywiście Jagiełło zdawał sobie sprawę, że Krzyżacy dowiedzieli się i o koncentracji wojsk polskich i litewskich, i o marszu na północ. Zdawał sobie sprawę, że Krzyżacy zdążą zasłonić, zablokować tę drogę do Malborka i będzie musiał przyjąć walną bitwę. Zaskoczenie miało cenę zwycięstwa. Jeśli by Jagielle udało się doprowadzić wojska pod Malbork, zdobyłby twierdzę nieprzygotowaną do obrony. Ulryk von Jungingen wiedział o tym i postanowił wyprowadzić swoje oddziały na spotkanie wroga. Jednakże mimo to był w gorszej sytuacji. Nie wiedział, którędy nadejdą wojska polsko-litewskie, a ponadto były one liczniejsze od jego chorągwi. Wszystkie atuty były w rękach Jagiełły i on rozgrywał je doskonale.
Była na trasie przemarszu przeszkoda, która mogła zniweczyć wszystkie polskie plany. Wisła. Wojska polskie musiały ją przekroczyć, a budowa mostu i przeprawa tysięcy ludzi, koni, wozów, to wszystko musiałoby trwać wiele tygodni. W tym czasie szpiedzy krzyżaccy zdążyliby donieść do zakonu o ruchach polskich wojsk, o położeniu polskich wojsk i to ułatwiłoby Krzyżakom przygotowania do obrony. A ta przeszkoda musiała być pokonana. Wojska polskie zmierzały spod Wolborza intensywnym marszem do Płocka, gdzie miały uzupełnić zapasy i połączyć się z idącymi od wschodu Litwinami. Ale Wisła mogła zniweczyć jeden z najpoważniejszych atutów Jagiełły. Tempo marszu i zaskoczenie. 30 czerwca wojska polskie stanęły na tym brzegu. Przed nimi była Wisła, bardzo szeroka w tym miejscu, ponad pół kilometra szerokości. I nagle, jakby za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, tam z góry rzeki, spod Kozienic zaczęły spływać łodzie z przęsłami mostu. Wcześniej bowiem pod Kozienicami przygotowano cały most pontonowy. Tak wyliczono wszystko, łącznie z prędkością prądu rzeki, że most spłynął w momencie, gdy wojska polskie podeszły do Wisły. I tylko pół dnia potrzebował mistrz Jarosław, tak nazywał się rzemieślnik, który nadzorował budowę tego mostu, potrzebował pół dnia na zakotwiczenie łodzi i na utworzenie, wybudowanie mostu. W ciągu 2 dni ta wielotysięczna polska armia przeprawiła się na drugi brzeg Wisły i ruszyła stąd w stronę Płocka, aby tam spotkać się z armią litewską. Powstawała wielka armia polsko-litewska, liczniejsza od krzyżackiej. Tak więc Jagiełło miał w swoim ręku dwa atuty o ogromnym znaczeniu. Zaskoczenie i liczebność wojsk. Ale były to atuty, które nie zapewniały jeszcze zwycięstwa.
Liczne wojsko, ale słabo uzbrojone, nie zdziałałoby wiele. O zwycięstwie w bitwie przesądzała ciężko zbrojna jazda, liczba rycerzy chronionych pancerzami kolczymi i płytowymi, wyposażonych w kopie i miecze. Ich uderzenie roznosiło szeregi przeciwnika. Oni stanowili siłę przełamującą, jaką w XX wieku stały się czołgi. Ciało wojownika musiało być chronione przed strzałami i razami mieczy i toporów. Zbroje, które w XV wieku używali rycerze polscy i krzyżaccy, były niemalże identyczne. Pierwszą warstwą ochronną była kolczuga, która miała kształt tuniki z rozcięciem z przodu lub na bokach, często z kapturem narzucanym na głowę. To był bardzo stary wynalazek wywodzący się z V wieku przed naszą erą. Wytworzenie kolczugi było niezwykle kosztowne i pracochłonne. Taka kolczuga składała się z kilkunastu tysięcy małych kółek. Drut wygięty w kółko, jego końce spłaszczano i zgrzewano albo nitowano, ale przedtem oczywiście nanizano inne kółka, tworząc całą kolczugę. Ważyła około 10 kg. Była bardzo droga. W warunkach bitewnych, bojowych łatwo rdzewiała. A wówczas giermek musiał wrzucić kolczugę do worka z trocinami, z twardymi trocinami, na przykład dębowymi, wytrząść to, aby kolczuga odzyskała swój blask. I znakomicie chroniła przed strzałami i przed razami mieczy. Natomiast była bardzo nieodporna na uderzenia topora. Wydawałoby się, że nic prostszego jak zrezygnować z tej drogiej, ciężkiej i nie najlepszej zbroi na rzecz zbroi z płyt, które znacznie lepiej chroniłyby wojownika. Ale zanim to się stało, musiało minąć 100 lat i musiała dokonać się rewolucja technologiczna. Kowal, który dostawał z dymarka kawał żużla z niewielką zawartością metalu, ale z dużą ilością zanieczyszczeń, mógł z niego wykuć niewielki kawałek blachy, paręnaście centymetrów kwadratowych. Ludzkość musiała wynaleźć wysokie piece, z których spuszczano surówkę i młoty poruszane przez koła wodne. One o wiele cięższe niż mógłby utrzymać płatnerz i niezmęczenie kując stal umożliwiały wytworzenie dużych płyt, z których można było kształtować duże elementy zbroi.
Płatnerze, korzystając z tych wielkich zdobyczy cywilizacji, wielkich pieców, z których spuszczano surówkę i młota poruszanego kołem wodnym, mogli wykuwać już blachy tak duże, że blachy te osłaniały niemalże cały tułów rycerza.